O! To jest firma. I co tam tak szukasz w tym telefonie? Co tam tak szukasz? I ja, panie Waldku, w tej firmie to już nie będę pracował, bo pan mnie wyzyskuje, śmieje się ze mnie i ma pan mnie za debila. Nawet nie chce mnie pan nauczyć koła zmieniać. Ja wyzyskuję. Ja wyzyskuję. Znajdę sobie taką firmę, w której będą mnie szanowali. A do tego będę jeździł lepszym autem niż tutaj jeździmy. Jak już tak się przenosisz, to powiedz, jaka to firma nowa. Wiele razy ją pan widział. I mają całą flotę nowych Mercedesów. Firma nazywa się Gigaspace. Te? Albo pójdę do Globetrottera, tylko że oni mają Volvo. Albo jeszcze myślę nad, nad Scaniami. A Scania jak się nazywa? A? A to Scanii to są dwie firmy. Jest firma Topline i z tego co pamiętam to chyba Highline. No to młody. Powodzenia ci życzę. Zmień dziada na innego dziada. I zobaczymy, czy będzie tak dobrze. <laughs> Się jeszcze okaże. Tam na pewno lepiej pracownika traktują niż tutaj, niż pan. O, wróciłeś. Jak to, młody, twoja nowa praca? Byli dziadami. Dziadami? Dziadami? A może ty okazałeś się takim tumanem, że nie ogarnąłeś, co to jest Gigaspace, Highline, Topline? Jakbyś się zapytał, to bym ci powiedział. Ale nie, młody wie jak najlepiej. Nie dość, że młody, to jeszcze debil. Możemy już jechać? Większego dziada niż ja to nie znajdziesz. Zapomnij.